Jeżeli chodzi o pacjentów, którzy wymagają już takich naprawdę małych korekt dotyczących wyglądu ich zębów albo przeszkadzają im jakieś drobne niuanse, wtedy stosujemy tak zwany bonding. Bonding jest to takie nadbudowanie kompozytem, czyli materiałem, z którego wykonywane są na co dzień plomby w zębach zębów, przez co zmieniamy ich kształt i też możemy w pewnym sensie poprawić takie właściwie niewielkie dotyczące pewnych aspektów defekty zębów. Bonding jako, jak sama nazwa wskazuje, jest to doklejanie pewnego rodzaju korekt na zębach. W ten sposób dajemy pacjentom bardzo bezpieczne korekty, nie wymagające przede wszystkim żadnej preparacji zęba, a niejednokrotnie mogą one być powtarzane i wielokrotnie korygowane, przez co pacjent jak gdyby pozostaje ze swoimi zębami niezmienionymi w nieodwracalny sposób. Jeżeli chodzi o wady bondingu, czyli doklejania uzupełnienia kompozytowego na zębach, to niezaprzeczalnie największą z nich jest to, że to są uzupełnienia stosunkowo mało trwałe. Niejednokrotnie podczas normalnego użytkowania zębów uzupełnienie dodane jakby do zęba potrafi się uszkodzić i potrzebujemy ją naprawić.